Znajdujemy się na cmentarzu parafialnym w Cieksynie, niedaleko Wkry. Tu we wspólnej mogile spoczywa osiemdziesięciu pięciu żołnierzy pierwszego Pułku Piechoty Brygady Syberyjskiej wraz ze swoim dowódcą, majorem Janem Czaplą. Major Czapla miał dwadzieścia pięć lat, dowódcą batalionu, oficerem oznaczonym krzyżem Virtuti Militari. On pierwszego lipca dotarł na ziemię polskie z Dalekiego Wschodu, z Władywostoku przez Hongkong, Singapur, Ocean Indyjski, Kanał Sueski, Morze Śródziemne, Gibraltar, Ocean Atlantycki, dotarł do Gdańska. pierwszego lipca postawił nogę na polskiej ziemi, a czternastego sierpnia stracił życie, oddał za ojczyznę i spoczywa w tej mogile. Ogromna ofiara i poświęcenie żołnierzy. osiemdziesięciu pięciu ich tutaj spoczywa. Oni bronili pobliskiego wzgórza i kościoła w Cieksynie. Dopóki wojsko polskie, w rękach Wojska Polskiego był Cieksyn, kościół i wieża kościoła, z której obserwowano ruchy wojsk bolszewickich, dopóty można było bronić mostu w Borkowie nad Wkrą. Kościół był, przechodził z rąk do rąk. Dwa razy go traciliśmy, dwa razy żołnierze majora Czapli go odbijali z rąk bolszewickich. Bitwa nad Wkrą i o most w Borkowie trwała dwa dni, z czternastego na piętnastego sierpnia. Major Czapla poległ czternastego sierpnia wieczorem. Następnego dnia przybyła odsiecz, ale już dla tych osiemdziesięciu pięciu Polaków było za późno. Z tą mogiłą wiąże się też ciekawa historia, ponieważ wszyscy żołnierze spoczywający tutaj są nieznani, natomiast znamy oficera spoczywającego z nimi, majora Czaplę. Całe życie poszukiwał go brat, Kazimierz. Pod koniec życia dotarł tutaj do Cieksyna, do księdza. Ksiądz przekierował go do pani Zofii Kozłowskiej, która jako harcerka w dwudziestym roku chowała tych żołnierzy w wspólnej mogile. Zdała ona relację bratu, że tu spoczywa osiemdziesięciu czterech żołnierzy i jeden oficer. I tym oficerem właśnie był Marian Czapla. Historia, ta zagadka została rozwiązana i major Czapla jest upamiętniony właśnie na tym pomniku. Jest jego zdjęcie, krótki biogram i ordery, które otrzymał. Także jedna osoba w tej wspólnej mogile jest po kilkudziesięciu latach zidentyfikowana. Reszta to nieznani bohaterowie. Pamiętamy, dbamy.